Cześć wszystkim. Kolejny odcinek to montaż podszybia. Tak jak pewnie zauważyliście, wcześniej to podszybie było wyposażone dodatkowo w maty głuszące, które zerwałem przy malowaniu. No i teraz zacznijmy od tego, żeby je przykleić, a później będziemy montowali kolejne elementy. Jak to zrobię? Na start odtłuszczę, później matę bitumiczną, którą sobie wcześniej przyciąłem, ee, przykleję, następnie trochę ją nagrzeję i docisnę. I powinno być dobrze. Ruszamy. Kolejny etap montażu e, podszybia to jest montaż układu wentylacji, który wcześniej został wyciągnięty, cały zreanimowany, to zresztą widzieliście na jednym z wcześniejszych filmików. No i teraz się tym zajmę. Tam już, tak jak widzieliście przed chwilką, mam przygotowany tunel. Jest wklejona mata bitumiczna w, w miejscu oryginalnej, tam gdzie była wcześniej wyciągnięta. No i teraz wprowadzam właśnie układ wentylacji. Lecimy z tematem.
No, montujemy w końcu. Instalacja przeszkadza. Nowe to nowe. Podkładka płaska, ze względu na to, żeby nie pokaleczyć tworzywa. To jest raz. Dwa, nie daję podkładek sprężynujących, ponieważ montuję to na nakrętki samokontrujące. Układ wentylacji dokręcony. Mamy dokręcony układ wentylacji. Upewnić się jeszcze trzeba, czy dochodzi uszczelka wszędzie. To zobaczymy sobie od tamtej strony. Tutaj dochodzi. Tutaj ładnie dochodzi. Wszystko jest tak jak trzeba. No, wygląda na to, że zaczynamy w końcu środek składać. Kolejny etap. Pamiętacie mechanizm wycieraczy, który regenerowałem? Teraz właśnie czas na niego. Wszystko zaczyna powoli nabierać kształtu.
Nie może być normalnie. Oczywiście problemy z przykręceniem nakrętki. Ale to zaraz sobie z tym poradzimy jakoś. Co tam Grzegorz? Grzegorz w międzyczasie <laughs> reanimuje swojego cinquecento. A mogę wam pokazać w międzyczasie, co on tam robi, ale to za chwilę tylko przykręcę to wstępnie. Co tam potrzebujesz?
Nic.
Aha.
Przyszedłem odetchnąć świeżym powietrzem, nie takim z kanału.
Aha. No i do montażu pięknie cynkowane śrubeczki. Nie strasz ludzi.
Przecież i tak pojedziesz turkusem.
Nie zmienia to faktu, że walczyć trzeba.
Słuchajcie, załatwiłem Piotrowi dodatkowy miesiąc na, na pracę nad autem, to zamiast go kończyć, to jedzie gdzieś na wywczas nad morze.
Żonie obiecałem. Co by się nie zgubiło. Zobaczcie. Teoretycznie tutaj mój powinien stać.
Oj tam, oj tam.
A tu się okazuje, że jest Grzegorza i to na dodatek bez osi. Bez zbiornika.
Ale tylko na chwilę.
Tylko na chwilę. Oś stoi tutaj. A wiecie dlaczego? Schodzimy na dół, to wam pokażę. Miała być yy, szybka robota.
Mała dziurka.
Mała dziurka i generalnie ten. Już nie dość, że mi tu, kurde, uświnił cały kanał. No ale zreflektował się, że będzie sprzątał.
Ta?
<laughs> To tutaj zobaczcie, mała robota. To jest część konstrukcyjna. Czytaj, podłużnica. No dobra, ta jedna. <laughs> Ale druga wcale nie lepiej wygląda.
Oj tam.
Upewnijcie się, że na pewno dobrze wkręciła się Wam nakrętka. Tutaj wiem, że w tym miejscu się nie wkręciła dobrze, w tym drugim się wkręciła. To tam mogę już na spokojnie kluczem ciągnąć, a w tym przypadku tutaj jeszcze mimo wszystko raz odkręcę to i spróbuję dokręcić jeszcze raz ręką, żeby tak ze dwa gwinty złapało. Wtedy będę miał pewność, że no, po prostu ich nie uszkodzę. Także lecimy z tematem, bo już, już zachód słońca idzie.
O, teraz jest dobrze. Czuć to od razu, jak wkręcacie. Nie dokręcajcie tego za mocno ze względu na to, że e, są tam podkładki dystansowe i uszczelniające, które są z tworzywa. No i po prostu bardzo łatwo je to, jest to przyciągnąć, co spowoduje, że one pękną i będzie tamtędy e, sączyła się woda. Woda jak woda, ale generalnie pojawi się tam rdza. No, do kompletnego e, montażu podszybia zostaną jeszcze elementy e, osłonowe, e, nagrzewnica, którą najprawdopodobniej kupię nową, no i wygłuszenie, tam zamknięcie tego tunelu. Ale to już będę robił w momencie, kiedy no, całkowicie będę zamykał komorę silnikową, także najprawdopodobniej będzie to po w demontażu tego silnika, który jest teraz. Reasumując, co zostało wykonane. Pierwsza sprawa to z, z, no nie zmodernizowaliśmy, co e, zregenerowaliśmy układ wentylacji. Tam były zregenerowane klapy, e, dodatkowo wszystko na nowo przesmarowane i w ogóle. Druga sprawa, zregenerowany został układ wycieraczek. E, trzecia sprawa, to zostało na nowo pomalowane podszybie, zabezpieczone podkładem epoksydowym plus farba poliuretanowa. No i na końcu na samo podszybie zostały przyklejone na nowo maty głuszące. Jakbyście mieli jakieś pytania, to po prostu piszcie. Jak Wam się podobało, to zalajkujcie, udostępnijcie i subskrybujcie. Fajnie by było, jakby się ten kanał rozwijał, bo no, powiedzmy, że poczułem misję dzielenia się wiedzą. Trzymajcie się, cześć.